Hej, z tej strony Bradley i dzisiaj pogadamy o Inariusie, jak się wydostał, czy przepowiednia Rathmy się dopełniła, czy nie, oraz rozpracujemy e, całą przepowiednię na kawałki. Więc, e, nie przedłużając, e, zaczniemy sobie od przepowiedni Rathmy, najpierw ją przeczytam, a następnie opiszemy każdą linijkę po kolei, co ona znaczy. Ujrzałem własne zwłoki, a z rozwartych ust trupa wypełzła nienawiść. Ojciec spalił na stosie własne dzieci, a z ich popiołów matka ukształtowała nową epokę. Słabi stali się silni, jako stado owiec, które poluje na wilki. Krwawe łzy spadły na klejnot pustyni, a droga do piekła rozdarła się na dwoje. Następnie włócznia światłości przeszyła serce nienawiści, a ten, który był spętany łańcuchami, odzyskał wolność. Więc tak wyglądała przepowiednia Rathmy i teraz omówimy sobie każdą z linijek, więc zaczynając od pierwszej, ujrzałem własne zwłoki. No to tutaj od razu wiadomo, że chodzi o Rathmę, który widzi swoje ciało w Diablo cztery, które jest martwe, które, ponieważ zabił go Inarius. Następnie, a z rozwartych ust trupa wypełzła nienawiść. W polskiej e, wiadomości, z polskiej wersji, no to tu jest, że rozwartych ust trupa, więc może zakładać jakąś inną osobę, ale przy tam angielskim chodzi o to, że tam jest end, czyli że z jego ust wypełzła nienawiść. I teraz w jakim sensie? Jakby yy, jakby Rathma wiedział o tym, co się stanie, znał przepowiednie, więc to nie była nienawiść ani do Inariusa, ani do swojej matki. Wydaje mi się, że wzywał Mefisto, bądź potrzebował go do czegoś, chciał go wykorzystać, ale nie wiemy do czego. Ale jak się okazuje, później Mefisto się pojawia i w teorii nam pomaga, przyrzeka, że będziemy wrogami w przyszłości, ale pomaga nam. Fakt, boi się Lilith, ale pomaga. Więc możliwe, że chodzi o to, że Rat- Rathma miał jakiś deal z Mefisto, bądź nim manipulował, bądź go wykorzystał. Coś wydaje mi się, że Rathma miał zaplanowane. Kolejna linijka. Ojciec spalił na stosie własne dzieci. No, czyli jak Inarius powrócił, no to robił te swoje kulty palenia ludzi, aby tylko zwiększyć swoją moc. Następnie, a z ich popiołów matka ukształtowała nową epokę. No to tu oczywiście chodzi, że przybyła, no i jak widzimy przed fakcie pierwszym, przybyła do kościółku i tam nawraca ludzi na swoje i oni zabijają na przykład tam księdza. No i później stają się kanibalami. Słabi stali się silni. No i tutaj miałem dylemat, ale później okazało się, że jest to bardzo proste. Nie chodzi o ludzi, tylko chodzi o nas. Chodzi o Lorata, który jest dosłownie już starym Horadrimem, Donana, Neyrelle oraz nas. Byliśmy słabi i to w cholernie słabi, a jednak staliśmy się silni. Powstrzymaliśmy demony, powstrzymaliśmy Lilith, więc tutaj chodzi o nas.
Jako stado owiec, które poluje na wilki. No to my byliśmy tymi owcami ludźmi, tymi owieczkami kierowanymi przez rodziców, ale zaczęliśmy polować na te wilki, a wilki to te demony, na przykład wilk, którym Mefisto był, nie? Więc tutaj na pewno chodzi, że wilki demony, a my jako te owce. Krwawe łzy spadły na klejnot pustyni. Tutaj e, myślałem, że to jest coś na temat e, tych ziem Mefista, ponieważ tam są te pola nienawiści i może to jest z tym związane, ale jak się okazuje, po prostu to był jakiś ala coś rytuał, żeby, że te piekło się otwiera. Nie jesteśmy pewni, ale prawdopodobnie polega to na tym, że kiedy piekło się uwolniło, dlatego spadł ten krwawy deszcz. E, tutaj nie ma żadnych innych odpowiedzi, na internecie też nic nie znalazłem. Kolejna linijka. A droga do piekła rozdarła się na dwoje. Tutaj miałem dylemat, ponieważ e, miałem na początku... Najpierw podam tą, o której myślałem, że rozdarło się na dwoje chodziło o to, że część armii piekła stanęła po stronie lilith, a druga część stanęła po stronie Mefisto. I w ten sposób piekło się podzieliło na pół, ponieważ oni byli w dwójce, jakby wywodzą się z piekła, ale jednak się rozdzielili, ponieważ e, zaczęli prowadzić między sobą pseudowojnę. No ale odpowiedzią poprawną po prostu chodzi o to, że Inarius kontra lilith, tam armia światłości kontra demony służące właśnie matce sanktuarium. Kolejna linijka. Następnie włócznie światłości przeszyła serce nienawiści. No i tutaj mamy rozumienie Inariusa, który przeszywa serce nienawiści lilith, ponieważ ona jest córą nienawiści, córą najwyższego zła Mefisto, pana nienawiści, ale jak się okazało, chodziło o serce Inariusa, które było wypełnione nienawiścią do sanktuarium, do Rathmy, do lilith, ponieważ chciał wrócić na swoje należyte miejsce w niebie. No i tam nawet mamy fragment w cinematiku, gdzie Inarius wyzywa, no, przeklina właśnie sanktuarium, że trzeba je zniszczyć, że im się to nie udało.
Powiedz, Inariusie, czego tak naprawdę chcesz?
Należnego mi miejsca w niebiosach.
I dlatego chcesz zniszczyć wszystko, co stworzyliśmy?
Sanktuarium to wynaturzenie!
A nasz syn?
Zająłem się nim, by zadowolić niebo.
Jak myślisz, przyjmą cię z powrotem? Nie. Nadal tobą gardzą.
Święta wola.
Patrzcie na dzieło waszej wiary!
To wszystko kończy się wraz z tobą.
Nie. Dokonaliśmy wyboru, a to dla nich niewybaczalne. Więc nieważne, kogo poświęcisz i co sobie wmówisz. Cisza jest ich wyrokiem.
Przecież... Przecież naprawiłem swój błąd. Czego jeszcze ode mnie chcecie? Muszę wiedzieć! Błagam! Powiedzcie mi!
Niebiosa już do ciebie nie przemówią!
Niebiosa! Chrońcie mnie!
Twoim miejscem jest piekło!
Nie.
Nie! Nie! Z wiarą! Z wiarą! Stać! Stać!
No i ostatnia linijka, a ten, który był spętany łańcuchami, odzyskał wolność. No i tutaj mamy największy dylemat, ponieważ nie, nie będziemy iść w stronę tego, że przepowiednia nie jest chronologiczna. Jest chronologiczna w stu procentach, Więc idziemy dalej tym tokiem i mamy rozwiązanie A. Pierwsze, czyli że Inarius właśnie, jak widzimy tam mamy BlizzCon dwa tysiące dziewiętnasty i trailer i mamy tam przebłyski podczas pojawienia się Lilith. No i tam pierwsze mamy właśnie Inariusa spętanego w łańcuchach. Następnie mamy czaszkę, prawdopodobnie Diablo, ale kiedy do, dochodzimy do Mefisto, aby go później wchłonąć w kamień, okazuje się, że ta czaszka jest podobna do tego, więc wydaje mi się, że tu chodzi o Mefisto. I trzeci obrazek, który jest dla mnie niezrozumiały, ponieważ się miasto pali, nie wiadomo o co chodzi, możliwe, że to może być Skaldeum, nie wiem, choć nie podobają mi się te dachy, na przykład tam po prawej stronie. Więc trzeci obrazek nie jest dla mnie rozwiązaniem, wydaje mi się, że po prostu chodzi o to jakieś zniszczenie, coś w ten deseń. Więc pierwsze rozwiązanie to jest, że Inarius umierając staje się wolny, staje się wolny od tej męki, walki, męczennictwa właśnie w sanktuarium i powraca do nieba, w sensie jego jakby dusza powraca i naradza, naradza się nowy anioł, który nie jest Inariusem, ale jakby powraca, jakby w teorii jego dusza tam powraca, więc można by powiedzieć, że można by powiedzieć, że właśnie staje się wtedy wolny. Albo jest jeszcze drugie rozwiązanie. Przepowiednia dotyczy Mefisto, który został zamknięty w kamień i tutaj możemy właśnie, jak tutaj mamy, że przyszyła serce nienawiści. Nie chodziło o nienawiść demona, czyli że demon z aspektu nienawiści, tylko dosłownie serce nienawiści, czyli o Inariusa, który siał nienawiść, więc tutaj możemy rozumieć, że spętany łańcuchami jako niewolnictwo, zamknięcie i można chodzić o Mefisto, który został zamknięty w kamieniu dusz. No ale tutaj problem, e, który później rozwiązałem i czytając kilka forów, e, będąc na kilku forach, rozwiązałem odpowiedź, że na pewno tu chodzi tylko o Lilith i Inariusa, tylko o rodziców Rathmy, więc chodzi o to, że prawdopodobnie odzyskał wolność umierając. Tylko teraz pytanie, czy wróci w jakikolwiek sposób, może Lilith tylko urwała mu te skrzydła i narodzi się jako człowiek, może stanie się w jakiś dziwny sposób demonem, bo na przykład spójrzmy sobie na Tyraela, który wyrwał od siebie skrzydła i stał się człowiekiem. A w walce Inariusa kontra Lilith, Lilith wyrywa mu te skrzydła. Fakt, wygląda jak naspaczone, ale jest szansa, że albo zrodzi się jako demon, albo będzie człowiekiem. Kto wie, zobaczymy, w jaki sposób będzie wolny, choć wtedy to nie będzie dalej wtedy jego wolność. Więc nie wydaje mi się, że to idzie w tą stronę, więc albo zginął i wrócił do nieba, albo zginął i wrócił do nieba i dalej jest sobą jako Inarius w dziwny, magiczny sposób, ponieważ kryształ ten w niebie uznał, że zasługuje na drugie życie, będąc sobą, czy coś w ten deseń, nie wiemy. Zobaczymy to w D L C, w kolejnych częściach, czy coś będzie dalej o Inariusie. No albo jest trzecia, która chodzi, nie chodzi tutaj właśnie o ich dwójkę, chodzi o Mefisto, który został zamknięty i to ma nam naprowadzić na ciąg dalszy.
Nie wiem, zobaczymy. No i teraz y, ludzie pytali się, jak Inarius się uwolnił, no bo dziwny przypadek, że akurat Lilith się wydostała i nagle się pojawia Inarius. No i tutaj prosta odpowiedź, w teorii. I teraz wracamy do y, Diablo trzy, y, gdzie odpowiedź leży w czarnym kamieniu dusz, gdzie jest y, finalnie siedem aspektów i Diablo nimi wszystkimi kieruje. No i w tym momencie jest Rakanot. Jest on tam pomniejszym złym, jest to demon władca rozpaczy i on strzeże na przykład Rakanot służy jako naczelnik uwięzionego anioła Izuala na polach rozpaczy. Następnie w trzeciej części przed D L C strzeże Auriel, więc on jest takim jakby jailorem, strażnikiem tego więziennictwa aniołów. No i właśnie on przybywa do nieba, ponieważ wszystkie demony, jakie istnieją, są wzywane do nieba, aby stoczyć ostateczną walkę, bo wzywa ich Diablo ze wszystkimi siedmioma aspektami, czyli był najbardziej potężny i demony musiały się jego słuchać. W ten sposób w niebie nie ma nikogo, nie ma kto strzec Inariusa i w tym momencie Inarius się uwalnia. Nie jest mówione, jak się tam uwolnił, czy może ktoś mu jednak w dziwny sposobie pomógł, czy na przykład e, czemu tak długo to zajęło, pięćdziesiąt lat do czwórki, więc tyle lat aż potrzebował, żeby się uwolnić, czy on na przykład już się tam gdzieś pojawił przed dwadzieścia lat po tym i nie wiadomo czemu na przykład Inarius się nie spotkał z Tyraelem, ponieważ Tyrael jeszcze żył bardzo długo, nawet nie wiadomo czy e, dalej żyje, bo odpowiedź Lorata na temat e, Tyraela jest taka, że ich zostawił i nie wiadomo, czy on żyje, nic nie ma więcej wspomniane o tej postaci. Jeden trailer pokazywał, że jest nagrobek i Lorat się z kimś żegna i ludzie myśleli, że to jest Tyrael, ale nasza odpowiedź Lorata właśnie w grze mówi o tym, że ich opuścił i nie wiadomo, czy żyje, czy nie żyje. Więc tutaj mamy mały znak zapytania, czemu się nie widzieli. Ale załóżmy, że się nie spotkali, to był moment, gdzie Tyrael gdzieś tam odszedł daleko i nawet nie wiedział o tym, że e, Inarius powstaje w sile. No i w tym momencie dochodzimy do Diablo cztery i w ten sposób się wydostał. Po prostu demony były wszystkie w niebie, Inarius w ten sposób jakoś się wydostał, zaczął odzyskiwać powoli moc i zaczął budować na północy sanktuarium swoją armię, przywracać swój własny kult. Tutaj troszkę jest mało niedopowiedzeń, nie wiemy jak się tam wydostał, Diablo cztery za bardzo nie ma dużo jakichś takich tam znajdzie, gdzie mówią o Inariusie jak się wydostał, więc po prostu zakładam, że udało mu się wydostać w ten właśnie sposób.
Więc taka tutaj zagadka. Ja myślałem w początku, że zawarł pakt z Mefisto i wtedy zacząłem zakładać, że on się stanie wolny, ponieważ połowa jego duszy znajduje się dalej w piekle i po jego śmierci stanie się wolny, albo przez to, że Mefisto został złapany w ten kamień, to wtedy dopiero się Inarius stanie wolny. Więc tutaj mamy właśnie mały dylemat. I dochodzimy do bardzo ważnego punktu, wracając się do linijki, gdzie a z rozwartych ust trupa wypełzła nienawiść, czyli Rathma i tą nienawiść, co może chodzić o Mefisto i czemu on jest dalej wilkiem i jest tak słaby. Spójrzmy sobie na Diablo dwa, gdzie e, walczymy z Diablo, jest on pokonany i w trzeciej części się pojawia, fakt, ma moc tych siedmiu aspektów, ale z nim walczymy się odradza. No i uznajmy, że dobra, on jest najwyższym złem, nie? Czyli jest silniejszy, a między Diablo dwa a Diablo cztery odrodziła się Andariel na przykład. Później na przykład, no dobra, uznajmy, że Mefisto był jako część Diablo, więc zginął, więc później na się odradza i się nie liczy tego, że się odradza od dwójki do czwórki. Ale na przykład w Diablo trzy walczymy z Duriel i w czwórce ona też jest. I ją znowu walczymy z nią, więc nie wydaje mi się, żeby Mefisto potrzebował tak długo czasu, żeby się odrodzić. No chyba że o to chodzi, że czym silniejszy, tym dłużej się odradza. Ale załóżmy, że właśnie skoro z ust trupa wypełzła nienawiść, wydaje mi się, że Rathma miał w objęciach Mefisto i go strzegł, bądź go trzymał, a przez to, że Rathma zginął, to Mefisto został sam. Dlatego poszukiwał pomocy w nas, aby powstrzymać Lilith. Wydaje mi się, że między sobą mieli pakt, dlatego Mefisto się odradzał, był słaby, ponieważ Rathma go miał w swoich szponach, bądź go utrzymywał. Więc możliwe, że o to chodzi i że Rathma nie tylko był postacią, która gdzieś tam występowała, ale grał bardzo ważną rolę, o której jeszcze nie wiemy i się dowiemy dopiero w przyszłości. Więc reasumując, cała przepowiednia spełniła się jak powinna. Jedyne dwie opcje są takie na końcu, że w sumie trzy, gdzie Inarius staje się wolny, ponieważ umiera i pojawia się jako nowy anioł w niebie. Druga, gdzie okazuje się, że jakoś w magiczny sposób się po tej śmierci dopiero uwolnił, jakby część jego duszy stała się wolna, albo nie stał się człowiekiem, dlatego stał się wolny. Albo trzecia chodzi o Mefisto, który przez to, że został złapany w kamień, dopiero w przepowiedni staje się wolny, więc zobaczymy. Wydaje mi się, że trochę głupio, skoro przepowiednia chodzi o to, że stał się wolny, ponieważ zginął, ale z drugiej strony można to nazwać, że przecież stał się wolny, już go nie tyczy jego śmierć ani wojna. Więc kto wie, odpowiedź będzie leżeć pewnie w D L C. Ale na pewno co rozwiązaliśmy, to fakt, że jak się Inarius uwolnił, jest to w stu procentach Inarius, nie jest to żaden pakt z Mefisto pomiędzy Inariusem, nie jest to jakaś połowa Inariusa raczej, ani jego połowa duszy. Po prostu się wydostał z tego faktu, kiedy Diablo wezwał wszystko, by stoczyć wol-, walkę w niebie. W ten sposób się Inarius uwolnił.
Więc yy, tak to wszystko wygląda. Przepowiednię mamy omówioną, spełniła się tak jak raczej powinna. Yy, Inarius się wydostał sam z siebie. Yy, więc to by było wszystko. Yy, mam nadzieję, że wyjaśniłem wam e, całą przepowiednię oraz to, jak Inarius się wydostał, oraz końcówkę przepowiedni, która ma delikatnie dalej znak zapytania. Dalej nikt w internecie za bardzo też na forach nie wie, e, jak to się wiąże z całą fabułą i czy to na pewno o niego chodzi, ale wydaje mi się, że na pewno o to może chodzić, choć z drugiej strony fajnie jakby końcówka po prostu nawiązywała do D L C, ale kto wie, dowiemy się w zapowiedzianych dwóch dodatkach do Diablo cztery przez twórców i pewnie w jakichś tam sezonach. Więc to by było wszystko. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia i hej!